Hejka dziewczyny! Ja dzisiaj przychodzę do Was z ulubieńcami września i to będzie chyba, słuchajcie, najkrótszy film, może nie najkrótszy, bo może się trochę rozgadam, ale naprawdę mało tych kosmetyków Wam dzisiaj pokażę, ponieważ jakoś cały czas, słuchajcie, bazuję na tym samym. To samo, co Wam pokazywałam w poprzednim i jeszcze wcześniejszym miesiącu, jeżeli chodzi o ulubieńców, tak to ze mną jest. Kolorówki praktycznie absolutnie nie zmieniam, żeby coś tam nowego włączyć, cały czas jestem przy tym samym. Więc nic nowego Wam z kolorówki absolutnie, słuchajcie, nie pokażę, bo naprawdę zerknijcie sobie na ulubieńców sierpnia czy lipca i cały czas wszystko to samo ze mną jest. I pierwsze co, to jest coś, co mnie bardzo pozytywnie, słuchajcie, zaskoczyło. To jest z Yope tonik z kwasami. I ogólnie z tej serii kosmetyków do twarzy z Yope jedne są lepsze, drugie gorsze, inne w ogóle fatalne. Ale i to też tak, wiecie, ja chciałam spróbować, ponieważ chciałam jak najwięcej kosmetyków z tej serii przetestować, żeby się wypowiedzieć i może Wam zrobię też taki post w sumie na Instagramie, żeby tam opisać, wiecie, trochę więcej. Jeżeli mnie jeszcze nie obserwujecie na Instagramie, to bardzo Was zapraszam. Ale z całej tej serii wszystkich kosmetyków, które miałam z tej serii do twarzy Yope, tonik z kwasami i jest najlepszy ze wszystkich tych kosmetyków. I słuchajcie, kurczę, naprawdę ja myślałam, że to będzie takie, okej, nic i tak nie przebija moich ulubionych toników kwasowych, a tu naprawdę powiem Wam szok. Jest to konkretny kosmetyk, czuć jego działanie, nawet takie delikatne mrowienie, szczypanie. Ze spokojem osoby początkujące mogą sobie od niego teraz zacząć, nie ma też najmniejszego problemu. Już możecie jak najbardziej kosmetyki takie typu toniki włączać do swojej pielęgnacji, nie ma problemu. Ale on naprawdę, słuchajcie, kurczę, konkretnie działa i widać jego działanie nawet już po kilku dniach, naprawdę widać, że ta skóra jest ładnie złuszczona. Oczywiście nie pojawiają się żadne suche skórki, ale skóra jest bardzo ładnie złuszczona, nic złego się z nim nie dzieje, ale widać odblokowane pory, właśnie oczyszczające się pory, więc naprawdę myślę, że fajna sprawa. Dajcie znać, czy jeszcze chcecie to teraz, no bo teraz jest idealny moment na rozpoczęcie przygody z kwasami, więc koniecznie dajcie znać, czy jeszcze, chociaż wiecie co, ja nie wiem, czy ja tego tematu już nie wyczerpałam, bo jest na moim filmie świetny film o kwasach, ja Wam go podlinkuję, jest na moim kanale świetny film o kwasach, ja Wam go podlinkuję i tam jest charakterystyka naprawdę wszystkich kwasów i po tym filmie jesteście w stanie sobie perfekcyjnie dobrać właśnie jaki kwas potrzebuje Wasza skóra, więc ja Wam te wszystkie filmy o kwasach podlinkuję tutaj na dole i jeżeli chcecie zacząć przygodę, to naprawdę sobie zobaczcie, bo to są świetne filmy. Jeżeli macie jeszcze jakieś może pytania albo jakąś jeszcze propozycję filmu na temat kwasów, to mi napiszcie tutaj pod tym filmem i ja wtedy Wam taki film bardzo chętnie nagram. Ale jeżeli szukacie fajnego toniku z kwasami, to to jest naprawdę super sprawa. Nie, to nie jest żadne pitu-pitu, które prawie nic nie robi, tylko naprawdę dobry kosmetyk. No i druga sprawa z kwasami, który ja Wam bardzo polecam, natomiast jest to już konkretniejszy produkt, to jest Destruktor ze Skintra. I to jest typowy peeling kwasowy i już konkretny. Raczej nie polecałabym go osobom totalnie zielonym i początkującym w temacie kwasów. Ja takim osobom zawsze na początek polecam toniki, żeby przyzwyczaić tą skórę, nauczyć się stosować kwasów.
Natomiast jeżeli macie już jakieś obycie w temacie kwasów i Wasza skóra jest już do nich troszeczkę przyzwyczajona, wiecie jak reaguje, jak ją pielęgnować, no to destruktor na teraz to jest po prostu petarda. Idealnie zaczyna się jesień, idealnie, żeby sobie ten destruktor naprawdę włączyć do Waszej kosmetyczki i do Waszej pielęgnacji, nawet raz w miesiącu, czy nawet rzadziej, zależy jak tam potrzebujecie, możecie sobie taką kurację destruktorem zrobić i jest petarda, ale to jest mocniejszy kwas. Ja na przykład po destruktorze widzę w niektórych miejscach złuszczanie naskórka. Nie jest to tak, że Wam płatami odpada, ale ja to złuszczanie widzę. Więc tutaj to jest naprawdę konkretniejszy produkt, ale go uwielbiam i naprawdę jeżeli szukacie jakiegoś takiego peelingu kwasowego, to jest jeden z najlepszych peelingów kwasowych, który ja Wam mogę polecić. Naprawdę jest bardzo, bardzo skuteczny. I co? Pokażę Wam jeszcze krem na dzień, który ostatnio bardzo polubiłam. Ja już go częściowo latem stosowałam, ale teraz w ogóle się nad nim rozpływam. To jest Beloved i to jest Ultra Light Anti-Aging Day Cream. Ja Wam go podlinkuję na dole, który konkretnie to jest krem, żebyście wiedziały dokładnie. Jest to krem, który ma po pierwsze cytrynowy zapach, więc jest taki bardzo pobudzający, orzeźwiający. Leciutka konsystencja takiego kremożelu, nawet bym powiedziała, wchłania się perfekcyjnie, ale przepięknie tą skórę nawilża. Ona jest taka wygładzona też, no super, super też baza pod makijaż. No ostatnio totalnie przepadłam, naprawdę już widzę, że mi się tutaj powoli kończy, ale przepadłam w tym kosmetyku, mówię, jak latem go lubiłam, tak myślałam, że teraz go odstawię, nic bardziej mylnego, cudownie mi się sprawdza, tym bardziej, że ja ostatnio naprawdę żyję w bardzo dużym biegu, bardzo dużo się dzieje, też wiecie, zmiana pogody też na mnie tak wpływa, że ja ostatnio taka jestem trochę rozwalona i dłużej lubię pospać, więc jak rano, wiecie, potrzebuję takiej szybkiej pielęgnacji, no to ten krem się u mnie sprawdza idealnie. Bardzo Wam polecam, jak wiecie, ja markę Beloved bardzo lubię, także super się też ten krem u mnie sprawdza. I super połączenie czy na dzień, czy na wieczór. Na dzień w sumie tego małego gagatka rzadziej stosuję, ale pokażę Wam ten krem pod oczy. To jest krem, który ja Wam pokazywałam w filmie o pielęgnacji okolicy oczu, który kosztuje 8 coś, a nawet pisałyście, że czasami jeszcze taniej go można dorwać, ale Wam podlinkuję sklep, z którego ja go mam. I to jest krem pod oczy za naprawdę śmieszne pieniądze, który na dzień u mnie sprawdza się rewelacyjnie. No jak za te pieniądze, wiadomo, że jak za te pieniądze, no to nie ma co oczekiwać od tego kremu też tyle, co od kremu za 100 czy 150 zł. Ale jeżeli chodzi o poranną pielęgnację, on daje takie fajne uczucie chłodu i wygładzania pod oczami, co dla mnie jest po prostu perfekcyjne. Szybko się wchłania, bardzo fajna konsystencja. No uwielbiam ten krem, jak krem za 8 zł. To jest naprawdę petarda i Wam bardzo polecam, dziewczyny, jeżeli szukacie super kremu na dzień. Na noc ja wolę cięższe konsystencje, chociaż jego też nakładam. Na przykład na wyjazd, jak gdzieś jadę, to biorę tylko tą tubkę i po prostu na noc go nakładam więcej, na dzień delikatnie mniej i naprawdę też jest super. I właśnie na noc coś, co stosuję już od dłuższego czasu, to jest masażer pod oczy z marki Beauty Limited.
Cudowna sprawa. Myślę, że teraz już w ogóle jak nadchodzi jesień, to to będzie cudowna sprawa, ponieważ jest to masażer, podlinkuję Wam też film o tym produkcie. Jest to masażer, który ma i wibracje, możecie działać różnym kolorem światła, czerwonym, niebieskim i żółtym. Możecie dzięki temu działać właśnie na zmarszczki, niebieskim też możecie jakieś niedoskonałości na twarzy ewentualnie sobie leczyć. On ma opcję wibracji, więc też bardzo fajnie do masażu wieczorem go możecie używać, żeby też wtłaczać jeszcze lepiej w skórę jakieś kremy, sera i tak dalej. Dodatkowo jak sobie włączycie właśnie wibrację i światło, to jeszcze naprawdę potęgujecie działanie kosmetyków, które nakładacie. Dodatkowo działacie przeciwzmarszczkowo, robicie sobie drenaż, więc naprawdę super sprawa. A trzecia sprawa jest taka, że on podgrzewa się do 45 stopni Celsjusza, także też Wam tą skórę troszeczkę rozgrzewa, co jest po całym dniu niesamowicie relaksujące. No i też potęguje oczywiście działanie kosmetyków. Ja uwielbiam ten efekt ciepła, mówię, tym bardziej jak zaczną się robić zimne dni, to już w ogóle będę to uwielbiała. Ponieważ jak wiecie, po całym dniu gdzieś tam, no takie są też teraz czasy, dużo z nas też tak pracuje, więc tym bardziej jeżeli też pracujecie przy komputerach, telefonach, przed monitorami, cały dzień jesteście i te oczy później pod koniec dnia są gdzieś tam zmęczone, to Wam bardzo to polecam jako taki ciepły masaż. Uwierzcie mi, że zamykacie oczy, odpływacie. Wystarczy chwila, dosłownie, żeby sobie taki masaż delikatny zrobić, żeby zrelaksować też te mięśnie, żeby te mięśnie odpoczęły, bo też napięte, cały czas napinające się mięśnie to jest powód powstawania zmarszczek, bo tak naprawdę na to, czy nam powstają zmarszczki, czy nie, ma dużo rzeczy wpływ. Natomiast jeżeli macie cały czas poprzykurczane, ponapinane mięśnie, to one powodują pojawienie się zmarszczek na twarzy, więc warto te mięśnie relaksować. Po to robimy masaże płytką gua sha czy innymi właśnie masażerami, żeby sobie relaksować te mięśnie, żeby właśnie nie powstawały nam też zmarszczki. Bo możecie mieć najcudowniejszą nawet pielęgnację twarzy, ale jak notorycznie te mięśnie będą przykurczane cały czas, to te zmarszczki się będą niestety pojawiały. Więc też pamiętajcie o tym, żeby te mięśnie całej twarzy relaksować, ale okolice oczu też jak najbardziej, więc tutaj takie ciepełko z tego masażera cudownie wpływa na relaksację tych miejsc, co właśnie działa i anti-aging, ale po drugie jest niesamowicie przyjemne. Bardzo Wam ten masażer polecam, super sprawa. Każda kobieta warto, wiadomo, że nie to, że musi, ale warto, żeby się chociaż zastanowiła, bo to jest naprawdę super gadżet. I też Wam pokażę jeszcze to serum, bo to jest serum, i pokażę Wam jeszcze to serum z Paula's Choice. To jest serum z kwasem traneksamowym i z bakuchiolem, więc też bardzo fajna sprawa na teraz jak najbardziej. Jeżeli chcecie się jakichś na przykład przebarwień, które Wam się pojawiły latem, pozbyć, bądź chcecie działać przeciwzmarszczkowo bardzo mocno, to też jest super sprawa. Jest tutaj też niacynamid, więc też ogólnie Takie wyciszenie skóry, też cery takie mieszane, trądzikowe, jak najbardziej też mogą go ze spokojem stosować. I jest to serum z pompką o bardzo lekkiej konsystencji. Bardzo polubiłam ten kosmetyk. Jejku, język już mi się plącze. Ze względu właśnie na konsystencję, bo jest leciutka, żelowa, bardzo ładnie, bardzo szybko się wchłania. Ja nie mam jakichś mocnych przebarwień, więc Wam też nie powiem, czy on jakoś super na te moje przebarwienia działa, no bo takich nie mam. Ale patrząc na skład, no powinien naprawdę robić tutaj cuda pod względem przebarwień. Natomiast pamiętajcie też, że kosmetyk często wielu przebarwień do zera Wam nie zlikwiduje. Też nie można pewnych rzeczy oczekiwać, jeżeli macie straszne przebarwienia, blizny potrądzikowe na przykład, no to sam kosmetyk ciężko, żeby Wam to usunął. To pamiętajcie, ja Was też nigdy pod tym kątem nie oszukuję i Wam tutaj nie ściemniam, że tak będzie, ale takim kosmetykiem naprawdę możecie sobie dużo zrobić, dużo poprawić ten stan Waszej skóry, ale dodatkowo też działanie przeciwzmarszczkowe tutaj jest świetne. I jeszcze moja cudowna maseczka, no muszę Wam ją pokazać, bo ostatnio po prostu no rozpłyłam się, jestem na denku. Ja uwielbiam zapach, konsystencję tej maseczki. To jest ta złota maska z Evolve. No ja po prostu ten kosmetyk, szczerze powiem Wam, kocham. Nie wiem, ile razy Wam go już pokazywałam. Ja się po prostu muszę powstrzymywać, żeby z tej maseczki nie korzystać wręcz, bo jak mam taką myśl, że okej, nałożyłabym sobie jakąś taką fajną maseczkę, która będzie super nawilżała, tak regenerowała tą skórę, odżywiała ją, to od razu moja ręka po prostu leci po tą maseczkę, a jest mi jej szkoda, bo ona jest takim rozpieszczeniem siebie. Zapach, wygląd, bo wyglądacie, jakbyście były złotem po prostu pokryte. Pachnie dla mnie jak takie, nie wiem, te cukierki Nim 2, coś takiego, no jakoś w ten sposób. No cudowna. I skóra po niej jest przepięknie rozświetlona przede wszystkim. To jest też taka fajna maska bankietowa, bo wasza skóra po niej będzie wyglądała przepięknie. Makijaż na niej po tej masce wygląda przepięknie. Jest odżywiona, taka, wiecie, napompowana, można by powiedzieć. Coś cudownego. Także jeżeli szukacie takiej naprawdę super maski rozświetlająco, wygładzającej, bankietowej z efektem wow, to tą z Evolve Wam bardzo, bardzo polecam. Też Wam ją podlinkuję i to jest maska z Bio-Retinol Gold Mask. No po prostu petardziocha. I ostatnie dwie rzeczy to balsam do ciała brązujący z marki TanExpert. To jest balsam, też Wam nagrywałam film o takich balsamach. To jest balsam, który stopniowo dodaje opalenizny naszemu ciału. I ja bardzo lubię, kiedy moja skóra ma ładny odcień. Ta skóra zupełnie inaczej wygląda, nie jest taka blado-sina, gdzie teraz no niestety wiadomo, że nadchodzi ta jesień, już nie będziemy tak mieli słoneczka, żeby opalić sobie tą skórę. Takie wiecie, duże opalanie też nie jest zdrowe, no ale latem zawsze ta skóra troszeczkę innego odcienia nabiera. Więc jeżeli szukacie produktu, który Wam pięknie utrzyma w takim ładnym odcieniu, że to nie będzie skóra jak wiecie po wakacjach, tylko właśnie będziecie miały zdrowy, taki ładny odcień skóry, to bardzo Wam ten balsam brązujący TanExpert polecam, bo po pierwsze on super nawilża skórę, więc też działacie pielęgnacyjnie.
Nie zrobicie sobie tym plam, zacieków, uwierzcie mi, nie da się tym zrobić. No nie, no dobra, jak się ktoś bardzo postara i go nałoży ciapami, wiecie, placami, no to zrobi sobie placę. Natomiast jak normalnie go rozsmarujecie, tak jak normalny balsam, to nie zrobicie sobie tym balsamem absolutnie żadnych plam. Będziecie miały gładką, nawilżoną skórę, nie śmierdzi, tak jak same opalacze, daje przepiękny, taki naturalny odcień opalenizny, ja Wam to w filmie pokazywałam. Jest świetny, naprawdę, na maksa Wam polecam, bo to jest coś, co powoduje, że ja po prostu aż chcę na siebie patrzeć w lustrze, że patrzę, że ta skóra tak ładnie wygląda, zdrowo. Ja bardzo lubię to jesienią, nie lubię chodzić taka blada, tylko właśnie lubię, jak to ciało ma taki piękny odcień, mówię nawet delikatny, bo to nie działa tak jak te wszystkie samoopalacze, że od razu macie taki mocny efekt, tylko właśnie tutaj sobie same też dozujecie, możecie raz na tydzień tego używać, możecie tego używać codziennie, zależy jaki efekt na skórze chcecie osiągać, ale też Wam podlinkuję ten produkt, żebyście sobie zobaczyły ten balsam z TanExpert, to macie link na dole. I ostatnie perfumy, idzie jesień, ja wracam do moich jesiennych zapachów. Jednym z takich jesiennych moich zapachów to jest Armani Because It's You i to jest po prostu uwielbiam, uwielbiam ten zapach. Zapachy to jest kwestia gustu, ja Wam zawsze mówię, że takich droższych zapachów nie ma co kupować w ciemno, bo ktoś poleca. Ja Wam po prostu pokazuję te zapachy, żebyście sobie poszły gdzieś i powąchały, jak to pachnie, bo może to Was zainspiruje i albo Wam się też tak samo jak mnie spodoba zapach, no albo nie. Ale może szukacie czegoś fajnego na jesień, to ja Wam bardzo polecam, bo ja uwielbiam ten zapach. Ja ostatnio sama byłam w Douglasie, chciałam znaleźć sobie jeszcze jakieś inne perfumy. Ja lubię sobie co sezon, mimo że mam na przykład te i kilka jeszcze innych, lubię sobie co sezon kupić perfumy. Ja naprawdę uwielbiam perfumy, mam ich bardzo, bardzo dużo. Bardzo lubię je zmieniać zależnie od nastroju i chciałam, słuchajcie, znaleźć coś innego, bo na przykład teraz na jesień mam Lady Million, tą z dopiskiem Lucky, bo bardzo ją lubię, właśnie tego Armaniego, mam Olympe z Paco Rabanne, w ogóle Paco Rabanne, zobaczcie, mam 3 zapachy Paco Rabanne na jesień, bo mam właśnie Lady Million, czy tam One Million, One Million to jest chyba Lucky, mam tą Paco Rabanne Olympe i mam jeszcze to Pure X, też to jest taki pożyczkowy zapach, bardzo fajny. No i właśnie mam jeszcze tego, pewnie coś tam jeszcze z takich, wiecie, kultowych zapachów jesiennych mam, ale chciałam sobie, słuchajcie, zakupić coś innego i kurczę, absolutnie nic więcej. A, jeszcze mam Gucci Bloom, to też jest taki bardzo pudrowy zapach. I chciałam sobie coś, wiecie, nowego jeszcze zakupić i jakby nic ciekawego nie znalazłam. Wąchałam My Way, ale tą Intense wersję i tak mnie trochę zaintrygował, natomiast on jest troszkę do tego Paco Rabanne Pure X podobny. Paco Rabanne jest dużo słodszy, dużo, dużo słodszy, Ale gdzieś tam te nuty później są podobne, więc nie wiem. Jeżeli macie coś, jeżeli używacie na przykład tego Armaniego, bo na przykład mnie się bardzo nie podobają nuty typu ten Lancome, te wszystkie zapachy Lancome to totalnie nie są moje nuty zapachowe, mimo że wiem, że na pewno wiele z Was uwielbia i je lubicie, absolutnie nie są moje nuty zapachowe. Tak samo na przykład C od Armaniego to też nie są absolutnie moje nuty zapachowe, więc ja mam taki, wiecie, taki troszkę inny gust. Ale myślę, że jest tu dużo z Was, którym się też te perfumy na przykład podobają, bo wiem, jak Wam nieraz już opowiadałam o perfumach, że dany zapach mi się podoba, to też wiele z Was to potwierdzało, że też je lubicie, więc może używacie tego, bądź te, które Wam przed chwilą wymieniłam, które już posiadam i macie jeszcze jakiś inny, godny polecenia, to napiszcie mi, bo no szukam jakiegoś zapachu, przejrzałam masę, masę zapachów właśnie w Douglasie, też wąchałam ten zapach Boho Boko i absolutnie nie moja nuta. Jo Malone jakoś kiedyś miałam na niego fazę, w tej chwili absolutnie już też nie, więc tak wiecie, no nie wiem, tak myślałam może trochę o tym Tom Fordzie, tylko one są strasznie drogie i tak nie wiem, właśnie się zastanawiam, więc jeżeli macie jakieś fajne zapachy na jesień, to koniecznie je wypiszcie, może coś u Was podpatrzę, czymś mnie tutaj zainspirujecie, więc dajcie koniecznie znać. To wszystko. Pochwalcie się, jacy są Wasi ulubieńcy września. Jestem bardzo ciekawa i koniecznie napiszcie mi o tych perfumach. W sumie piszcie, jakie perfumy lubicie, bo może ktoś inny z Was właśnie lubią te nuty zapachowe, które mnie nie pasują i się też Wami zainspirują, także wszystkie teraz piszcie, jakie są Wasze ulubione zapachy na jesień i będziemy się wzajemnie inspirować. Pa, pa.